Lato to wymarzona pora dla złodziei, którzy między innymi wykorzystują naszą nieobecność w domu, ale też roztargnienie podczas zakupów. Jeśli skupimy całą swoją uwagę na wybieraniu towarów lub dyskusjach albo rozmowie przez telefon, stajemy się łatwym łupem dla kieszonkowców, którzy tylko czekają na taką okazję. W ostatnich dniach w Koninie szczególnie się uaktywnili.
Ostatnio do Komendy Miejskiej Policji w Koninie wpłynęło sporo zawiadomień dotyczących kradzieży portfeli, torebek bądź też innych wartościowych przedmiotów.
Do tych zdarzeń dochodzi przede wszystkim podczas dokonywania przez nas zakupów, gdzie najczęściej.
Głównie odbywa się to na targowiskach a oraz w sklepach wielkopowierzchniowych, takich jak markety bądź też galerie.
Jeśli zachowamy czujność, to pewne symptomy będziemy w stanie zauważyć.
Przestępcy bardzo często działają w grupach, wykorzystują tłum do tego, żeby stworzyć sztuczną taką rzeczywistość otaczającą ludzi i wtedy dokonują kradzieży właśnie torebki bądź też portfela.
A co powinniśmy zrobić, aby nie stać się ofiarą kieszonkowca?
Należy pamiętać, by te przedmioty nosić zawsze na widoku. Torebkę trzymajmy z przodu, portfela również nigdy nie, nie nośmy w tylnej kieszeni. Jest to niewątpliwie idealna okazja dla złodzieja, by mógł dokonać kradzieży naszego portfela. Pamiętajmy również, by wybierając się na zakupy, zabierać tyle gotówki, ile jest nam potrzebnych, a podczas płacenia robić to dyskretnie, by ktoś stojący obok nie zauważył, ile tej gotówki mamy w naszym portfelu. Przede wszystkim musimy obserwować otoczenie. Musimy sobie zdawać sprawę, że oni starają się stworzyć ten sztuczny tłok. Jeśli widzimy grupę osób w młodym wieku, którzy bardzo ciasno koło nas się przemieszczają, no zacznijmy ich obserwować. Być może właśnie to są kieszonkowcy.
Okoliczności zgłoszonych w ostatnich dniach na policję zdarzeń były bardzo typowe.
Były to standardowe zgłoszenia, czyli kobieta, która podczas robienia zakupów skupiająca cały swój wzrok na przedmiocie, który chce zakupić, odłożyła torebkę na bok, za chwilę zorientowała się, że tej torebki nie ma, bądź też miała otwartą torebkę podczas robienia zakupów i też w chwili płacenia za towar sprawdzała w torebce, już portfela nie było, więc naprawdę to są sekundy, a tracimy swój dorobek.
A wraz z nim bardzo często także dokumenty, więc dochodzi nam sporo kłopotu na przykład z ich zastrzeżeniem i wyrobieniem nowych. Dlatego pilnujmy swoich torebek i portfeli, szczególnie gdy tłoczy się przy nas większa grupa ludzi.